<laughs> Dostał. Transformator dostał. Dobra, hejka, cześć, siemanko. Tak, z tej strony oczywiście Emi. No i się schował już, cudak cholerny. Transformator dostał, to już nie zaczyna ze mną. Się boi. A. Dobra, wiadomo, to jest schował ten cholerny, to Ernest. No nie, schowałeś się? Nie stoję panowie tam. O nie, tak. Mhm. Spadaj, cudaku. Daj cudaki same. Dobra. No. Biegnij. Cudaka, cudaka, cudaka. No. Alo. Jimmy, no. Tak, Jimmy Rockman. Zasuwaj tam. Tu muszę wejść? Gdzie to jest? Nie, gdzie? A, do góry, okej. Aha. Gdzie to jest? No dawaj. No. Co? Halo. Hmm? Mhm. Aha, drzwi mam napierdzielać, tak? O, i znowu zielony ninja jakiś kostium. Ja, ninja. Zablokowane. O kurwa. Palantów? O nie! Ach! No gdzie? Nie, nie! A, gówno, jak zawsze. Strzelaj, strzelaj, strzelaj. Wszystko garnie od razu. O Jezu. A, to gdzieś to. <laughs> Znowu knockout. <laughs> Znowu Jimmy knockout zaliczyłeś. Dobra, okej. Super. No, super zabawa, no, jak ja powiedziałem. Aha, dobra, szandzik. Mhm. Dobra, jeśli spodoba się, zostaw suba. Zostaw tak komentarz, łapkę w górę i tak dalej, like, dobra, coś tam. I do następnego, do coś tam odcinku. Pa, pa, pa.